Tu jest! Stoi tu, za tobą! Oni są tu.
Ale ja nie żyję, baranie.
Aha. <laughs>
You want it? Come and get it.
Super.
Przewijamy, no. <laughs>
<laughs>
Mission too difficult, Fred can join you. I know. Ej, nie mam mojej broni!
Tu masz nowe. Na przykład Kobra? Ale rewolwer fajny.
Ej, nie stać mnie na nic. Nie stać mnie na nic, chyba. Chyba, że?
A, bo to talenty się kupuje, zapomniałem.
<gasps> To jest tak, no! Ale tutaj jest, ale to w ogóle jest ten, co to jest?
A czekaj, a tu z broniami jak to jest? Z bronią.
To jest coś takiego. Shoshana can see and shoot through walls within a short. <gasps> Uuu. Ja sobie kupuję, że mogę zabijać przez ściany. Ale z małych odległości. Ale tylko z niektórych broni. Co to jest to? Albo nie, chcę chyba to. O nie! Tak, wziąłam! Chcę samo to. Tak, mam tą kochaną broń. Ammunition. Ammunition! Ej, kaftan!
Czekaj, myślę.
Patrz, tu jest jakiś facet! Patrz, kaftan, on się gapi na ciebie!
Gdzie?
Tu!
Już nie. Co jest? O Jezu, kliknąłem coś. Okej. Dziwne to było.
Światła, dajcie mi światła. Ej, no bez sensu.
Spawnuję teraz 3 minionki, wiesz? To są 3 fajne minionki.
A ja nie wiem dalej, co robi moja broń. Ona podobno tak robi, że zabijam na jednego hita, ale kiwie. Dobra, spróbujmy. A teraz i spróbuję.
Join you? Do you have health benefits?
No kurde. Co my im zrobiliśmy, że tak do nas strzelają?
Może ukradliśmy ich życie.
Myślę, że pierdolisz. <laughs> Da się to zniszczyć?
Ej, tutaj są...
Nie da się.
No właśnie, a...
To jest światło niepenetrowalne.
Czekaj, tu powinien być...
I would rather die than join the Brotherhood.
Jak to? Nie zniszczyłam.
No to jesteś talentem, ja mi się nie udało.
Bo tutaj trzeba zniszczyć te stojące coś się pod tym. To są te takie choćby, co to zasilają.
Au.
Tam strzelaj, nie będę ci przeszkadzać. <laughs>
Dobrze. Jezu, obrywam. I to dużo.
Is an illusion.
Mocno. Boli.
O, idę ci pomóc, bo se widzę, że se nie radzisz, nie?
Strzela do mnie z jakiegoś karabinu, kurwa, wyjętego z zeszłej ery. Ubu dubu jabadaba. Pypy, pypy. Serduszka.
You shall fall tonight, with all your brothers beside
Dobra, bo zbita kolejna lampa. Ała, oni tu są.
Co ty pieprzysz?
Poszli, już ich nie ma. Co, co, co?
Gdzie teraz?
O, amunicja. No pewnie na górę.
Gdzie teraz? No właśnie nie, bo byłem tam. Czyżby tu?
No to widocznie. O. Dobra, światło zniszczone i tam jest jeszcze jedno światło.
O! Idę z rewolwerem, będę jak brudny Harry.
Warehouse. Ej, a mi się wydaje, że mamy iść do tego warehouse.
A mi się wydaje, że właśnie z wrogami walczę i pomóż mi.
No, ale potem, nie, w sensie...
O kurwa. Czekaj, minionki wypróbuję.
Idę, idę.
Idźcie, maleństwa. Idą, ale mają fajne ubranka. Ale ich rozjebały, ja nie mogę.
No, ja go zabiłam. <laughs>
No chodźcie, chodźcie.
Przykro mi. Tam jest lampa. Trzeba zniszczyć to.
Tu coś jest? Nie.
Nie?
Nie wiem.
Nie.
O, tu jest przejście. Cześć, nowy pomieszczenie. Nowe pomieszczenie. Waiting for other players.
Oj, no idę, idę.
Możesz, kurde. MP7, ja chcę z powrotem.
Aż mnie zaswędziało.
A w sumie.
Nie! Kurde, ja nie chcę, ja mam tej broni. O, dajcie mi moje. Nie, ja chcę to. No.
I'd rather play Slaughter the Lambs.
Co?
Amélie Dubois. Musimy Jean-Luc Lambert powstrzymać i o kurwa, walka z bossami.
No i to dwoma.
Niedobrze, już mam mało życia.
Ja full HP.
Mam prośbę, podzielmy się. Ja biorę faceta w pomarańczowej kurtce, a ty kobitkę.
Ale oni skaczą. Ja biorę tą stronę, ty tamtą.
Wiem.
Będzie łatwiej.
Ty bierzesz prawą, ja lewą, tak?
Tak.
Dobra.
Tam są.
Właśnie widzę, pojebało ich.
Ej!
No uciekli. The fuck?
Mają HP od nowa. Teraz tu trzeba będzie z nim walczyć chyba. Tak.
My turn.
Możesz gijcie, kurde, parchy. Bestie parszywe.
Fight your way to the boathouse. Co? O, ła! O, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, kaftan?
Tutaj przed tobą, żabo.
O.
Only cowards run. Come on, let's finish them.
O, ale fajnie podskoczyłeś, to spadło za tobą.
Let's finish them.
Czy ja to powiedziałam? Czy jestem nienormalna?
Nie. No wysłali tych parchów swoich.
Ale... O!
Tarcza.
Dzięki. Uratowałaś mi życie.
Światło zniszczone. Chodź.
Jakie by nie było, to jednak życie. Ammunition!
Gdzie?
Ammunition! Kurwa, głupi shotgun, którego podniosłem.
O.
Wróg zginął. Kolejny zginął. Ała. O fuck, co ja robię? Zostało mi 10 nabojów w strikerze.
Dobra, ten koleś zginął.
Cholera jasna.
Też masz strikera?
Tak.
Ten z tym laserowym.
Tak.
Genialny, nie?
Zajebisty jest, no.
No, najlepszy.
Tylko czemu do cholery tak mało amunicji mam, skoro dużo podniosłem? Chyba trzeba wejść tu na schody, po drugą stronę, wiesz?
No, ja już jestem.
A na drugą stronę. O tu.
Hop, teraz jest, no.
Przeskakuj, dasz radę.
Ech, biegnę.
<laughs> Amunicja.
Other players waiting for ya.
Czy to jest... Nie, to są oni, tak? Tak, to są oni. Dobra, mroczne, wyrzucam mroczne te...
Ała, on jest za nami, on strzela.
The fuck? Ja nie wiem, próbuję, próbuję.
Ała, ja ginę.
To się schowaj, tak jak ja.
Ała, zginęłam.
Reinforcements!
Coś tam krzyczę, że potrzebuję pomocy, ale wiesz tam. Może wymyślam, może wymyślam.
Przejebane.
Spoko, 47 sekund.
Nie mogę, żabo. Sorry. Kurwa, no ile jej tam zostało, zobacz, niewiele.
Tu jest, stoi tu, za tobą. Oni są tu.
Ale ja nie żyję, baranie.
Aha. <laughs> Nie wierzę.
Your life has come to an end.
Rozjebaliśmy ich jak zapałkę.
Tu coś jest. Ja to rozwaliłam.
Co jest? Napoje? Brawo.
No bo to się świeciło. To chyba tak miało być.
<laughs> Da się ich zeżreć? Od tak, dla reguły?
Ej, nawet mam full HP. Ej, tu coś jest też. Właśnie. I tam jest też.
Też coś jest.
Tam.
To jest amunicja. No dobra, i co teraz?
Tu, patrz, tu, tu, tu też jest coś.
Ale co mamy robić teraz?
O, podniosłam to.
No, no.
Looky, looky. I probably find pointy stickers on this sheet of paper, don't you think?
A, bo break open the shipping crates. Okej, nie zauważyłem tego. Szybko to poszło, nie?
No.
<laughs>